Witam serdecznie naszych widzów w wigilijny wieczór. Mam nadzieję, że udały się wszystkie przygotowania i znajdą Państwo chwilę czasu na dzisiejsze wydanie wiadomości regionalnych, na które serdecznie zapraszam. W dzisiejszym wydaniu tak świętowali Żaranie, czyli Miejska Wigilia. Pyszny poczęstunek, występy i życzenia. Na miejskiej Wigilii w Żarach nie zabrakło niczego. Najpierw zebranym pod ratuszem mieszkańcom zagrali i zaśpiewali górale czadeccy. Górale spod Żar śpiewali, a w tym czasie burmistrz w asyście pań Mikołajkowych składał życzenia mieszkańcom.
Na Wigilii pod żarskim ratuszem zjawiło się kilkuset mieszkańców.
Marzyłem, żeby coś takiego było kiedyś w mieście, żeby taki jarmark, żeby przed świętami, które rzeczywiście są najpiękniejszymi świętami, żeby inaczej troszeczkę, nawet te zakupy robić trochę wolniej, pogadać, spotkać znajomych, po, złożyć życzenia nie es em esem, tylko, tylko właśnie tak bezpośrednio, także myślę, że mieszkańcy są zadowoleni, choć najlepiej to byłoby ich zapytać.
Jak wam się dzisiaj podoba?
Fajnie! Super! Bajer!
Podoba się, jestem w Żaganiu akurat, ale przyjechaliśmy tutaj, bo słyszeliśmy o tym i bardzo się podoba.
Wczoraj się podobało, karuzela była, yy, a dzisiaj to też jest fajnie, bo dzieci śpiewają ładnie.
Bardzo pięknie jest. No i tak byśmy sobie życzyli, żeby co rok było takie spotkanie właśnie z księdzem, z burmistrzem. Przyjemne to jest, połamanie się opłatkiem ze znajomymi koło ratusza.
Jak się panu w tym roku Wigilia Miejska podoba?
No taka dosyć możliwa.
Nic mi nie brakuje do szczęścia.
Tak Wigilię Miejską chwalili ci, którzy załapali się na wigilijny poczęstunek, a było z czego wybierać. Z długiej kolejki jedni wynieśli pierogi, inni barszcz.
Bardzo dobre, akurat ugryzłam.
Pierwsza porcja?
Tak, no ale nie musiałam długo czekać.
A ja bym akurat za pierogi.
Myślisz, że doczekasz się dzisiaj?
Tak.
Zebranym na żarskim rynku nastroje dopisywały. Mieszkańcy żartowali, czekając w kolejce na świąteczny poczęstunek.
Jak się w tym roku podoba Wigilia Miejska?
No dobrze, w porządku.
A czegoś brakuje może?
Ja wiem. Nie wiem, no czego brakuje. No trudno mi powiedzieć.
Nie Wiem, to ty, jak nie masz nic do powiedzenia, po co ty głos zabierasz?
No to zabieraj.
No, dziękujemy.
Z zabieraniem głosu problemu nie mieli górale czadeccy. Przez całą Wigilię Miejską śpiewali, tworząc magiczne tło do życzeń. Głos zabrały też urzędniczki, które w przepięknych przebraniach rozdawały opłatek.
Jestem zaskoczony też i postawą naszych, naszych pracowników, urzędników, bo trochę przeziębieni, a przez, przez te pięć dni naprawdę tutaj od rana do wieczora pracują. Myślę, że to tak chyba powoli wszyscy rozumieją, że, że, że są dla mieszkańców, a nie odwrotnie. Także serdeczne podziękowania dla, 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 dla wszystkich tych pracowników, dla wszystkich w ogóle, którzy tutaj przyczynili się, że te święta może będą troszeczkę inne, lepsze.
Na rynku oprócz miejskiej Wigilii bawiliśmy się na ostatnim dniu jarmarku świątecznego, który trwał od środy.
Co prawda nie miałem za dużo okazji akurat, akurat chodzić po tym jarmarku, z czego mocno żałuję, bo, bo, bo też chciałbym tak sobie trochę tutaj pochodzić, ale no w tym ubiegłym tygodniu to praktycznie przed dwudziestą ciężko było trafić do domu. Natomiast, natomiast no, podchodzą ludzie, dziękują i to jest takie no, chyba najważniejsze, no bo po to jesteśmy tutaj, po to, po to, po to zostałem burmistrzem, i, a jeżeli, jeżeli przychodzą, jeżeli dziękują, jeżeli składają życzenia, to myślę, że tak powinno być i, i za to serdecznie dziękuję.
Jeśli ktoś wciąż miał nadzieję na białe święta, to musi się z nimi definitywnie pożegnać. Paulina Zgarska, zapraszam na prognozę pogody na pierwszy i drugi dzień świąt. Tegoroczne święta przyniosą nam nie tylko bardzo ciepłą, lecz również słoneczną i wietrzną aurę. Pierwszy dzień świąt upłynie pod znakiem suchej pogody. Będzie zatem bardziej przypominała przełom marca i kwietnia niż grudnia. Termometry wskażą dziewięć stopni i ciepłe będą też noce i poranki. Warunki atmosferyczne znacznie pogorszą się w drugi dzień świąt. Niebo pokryją chmury, możemy też spodziewać się deszczu. Temperatura będzie sięgać kilku stopni powyżej zera. Barometry wskażą tysiąc osiem hektopaskali. W pierwszy dzień świąt imieniny obchodzić będą Eugenia i Mateusz, w drugi Dionizy i Szczepan. Z wielką przyjemnością kieruję do wszystkich najlepsze życzenia świąteczne, pogodnych świąt w ciepłej rodzinnej atmosferze. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że jesteście już Państwo w gronie najbliższych i cieszycie się świąteczną atmosferą. Choć wiem, że święta dla wielu gospodyń to pracowity okres, to nic nie daje takiej satysfakcji jak zadowoleni goście, którym wszystko smakuje. Więc oby wszystko smakowało. Nim się z Państwem pożegnam, chciałabym wszystkim złożyć życzenia zdrowych, wesołych świąt i aby przy stole nie zabrakło światła i rodzinnego ciepła. Do zobaczenia jutro. Miłego wieczoru.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego jeden.